Cześć, witajcie. Dzisiaj odcinek z gry Red Ball 4. Ostatnio pamiętam, że przecież wiecie, że ostatnio nie było zbyt dużo Red Ball 4 na moim kanale, także teraz pora to nadrobić. Jeszcze wam dokładnie pokażę tylko, jak wygląda sytuacja u mrówek i tyle. Czekajcie. <coughs> Widzicie? <coughs> Tak to teraz wygląda. Znaczy, no tutaj podłączyłem jeszcze tego kompa, no bo wiecie, że plastelinowy komputer czyściliśmy i drukarkę, no to ono już jest podłączone. No mamy tylko mikrofonik, głośniczek, myszkę, klawiaturę, komputer ten, co czyściliśmy, i drukarkę. Pokażę wam tylko, jak wygląda już ta sytuacja u tych mrówek, jak to w końcu jest po tej przeprowadzce. No, mrówki czują się świetnie, zaklimatyzowały się w nowym domku, więc myślę, że bezproblemowo będziemy je hodować teraz już. No bo nasze mrówki się już zaklimatyzowały do nowego domu, także lecimy z Red Balla. Dobra. Jeśli oczywiście chciałem wam też powiedzieć, że przecież wiecie, że ja chcę... Jeszcze chciałem wam coś powiedzieć, tylko czekajcie. Przecież wiecie i tak, że ja chciałem wyprzedzić Maryty Gdy w subach i wiem, że jest to trochę dość dużo, jak na pierwszy raz, co chcę wyprzedzić, więc no, mam nadzieję, że się uda. Zaraz wam coś pokażę. No bo wiecie, że brakuje nam aż 246 tysięcy subskrybentów, więc mam nadzieję, że się uda wyprzedzić to do końca roku, a nawet jeśli nie, to spróbujemy do kolejnego roku, także zobaczymy i na razie ja tu nie wchodzę. Ale nie wydaje się mi, czy oni jemu czasem nie... Nie wydaje mi się, czy Małyty gdy przebywa tutaj subów, bo było 40, 244, a teraz 260, 246. Dobra. Dobra, to lecimy do 2, 4. Oczywiście wiecie. Cóż już to jest? Nic. Dobra. Myślę, że wystarczy. Tak nazywała się ta historyjka, w sensie. Może sobie polecimy, nie wiem. A dobra, lecimy tutaj, bo dawno nie było.
Także subujcie. Oczywiście nie zmuszam, to twoja decyzja, ale nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby dobić 246 tysięcy subskrybentów. Także trzymaj kciuki, żeby się udało. Również, jeśli chcesz, możesz zasubskrybować. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to możesz zasubskrybować, ale jeśli nie chcesz, to oczywiście nie musisz. Nie zmuszam. Dobra. Dobra. Piu, piu, piu. Dobra. Zium. Nie wiem jeszcze. Czekaj, czekaj. To ja to polecę. A myślałem, że to się uda.
Nie! A. Dobra. Ja sobie poczekam na kwadraciory, spokojnie poczekam. Wow! Dobra, i teraz ja sobie mogę pójść tutaj. Teraz uważamy, bo to są kolce. Już myślałem, że się mi uda. Nie. No czekaj, czy na pewno chcę to zrobić? Dobra. O nie, to jeszcze raz. Aha, bo to się nie tak robiło właśnie. Tych gwiazdek się teraz nie zbierało, tylko... No, za każdym razem wam w odcinkach mówiłem, żebyście tego nie zrobili.
Rozpocznij nową językową przygodę z Duolingo. Ćwicz mówienie, słuchanie, czytanie i pisanie, aby osiągnąć swoje cele językowe. Dzięki krótkim, ciekawym lekcjom, które możesz wykonywać w dowolnym czasie i miejscu, robienie postępów każdego dnia jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. Pobierz aplikację językową numer 1 na świecie. Duolingo.
Może gdzieś ten? Aha, bo ja już przechodziłem ten level. Dobra.
O nie! Nie przemyślałem tego. W sumie ten wózek możemy też wziąć. Tylko nie wiem, po co on. No oczywiście się muszę zabić przecież. Oczywiście, że się muszę zabić. Okej. A to ja spadam. O nie. Nie no! Przecież tego się nie da zrobić. No to spadam. Nie no! Jak ja to mam zrobić? Przecież tego nie da się zrobić. Będę ciągle to powtarzał od nowa. No zrobiłem to w końcu. Oj, było uciążliwe. Było, było. Dobra. A ciekawe, co by zrobił, czekaj. Ja bym coś jeszcze. Aha. Ale nieważne, już było, było. Czekaj, bo to już nieważne by było. Chciałem coś wam pokazać, ale to. Czekajcie, wam coś pokażę fajnego. Dobra. Uuu, ziom. Czekajcie, tak by się dało może. Nie. I żeby od razu iść tutaj, a potem tam dopiero. Ciekawe, czy tak się da. Patrzcie. Czy teraz można tam pójść? Lub nie. Ps, ps, ps. Aha, można. Czyli to nawet łatwiejsze. Znaczy, w sensie. Okej. Okay. Lecimy.
O nie. Ale czemu dwa serduszka? Halo? Powinno być jedno. Dobra. O nie no! Czy zawsze musiałaś oczywiście, kwadraciorze, spaść na mnie? Kwadraciorze, powiedz mi, czy musiałeś na mnie akurat spaść? Czekaj, bo będę musiał to zrobić tak. Zaraz wam coś pokażę fajnego. To jest fajne, nie? Dobra, już można. I teraz patrzcie, spróbuję ten kluczyk wziąć, tylko ten. Aha, dobra, to ja lecę. Wziąłem tylko jeden kluczyk, żeby tamte nie wyleciały. Kwadraciory. Dobra. <laughs> Okej. No, piłeczko, a musiałeś na pewno tak zrobić? No to teraz mi to już się nie da nic zrobić. Jeszcze raz. No już ten. Znowu się zaczyna. Będę musiał chyba częściej nagrywać tę grę jednak. Będę musiał częściej nagrywać tę grę, bo ciągle biorę ten kluczyk. Ja tego kluczyka nie chcę. Nie chcę tego kluczyka na razie. Na razie mi go nie potrzeba, teraz mi wybiegł. Dobra. No, odpadasz? Chcę tu wybuch. No nie, no nie zdążyłem. Nie zdążyłem, gadałem, że tak będzie i tak było. Nie zdążyłem.
A nie no. No będę musiał częściej grać w tę grę, bo widzę, że nie grałem długo. To sobie zapomniałem, jak to się już robiło. O. Ale ja nie. Pięknie, pięknie, no. Pięknie, piłeczka, to zrobiłaś, naprawdę. <laughs> Pięknie, wózek jest... Pięknie, piłeczko, naprawdę, super. Super, piłeczko, wózek, który jest, no jak widać. To on się nie ruszy teraz w ogóle. No co żeś ty zrobiłaś, piłeczko? Będę musiał częściej grać w tę grę, bo nie grałem już długo i sobie zapomniałem, jak to się wszystko robiło. No by się to teraz nie stało. Nie. Znowu, no. A nie. Okej, ale to... Da się tym odjechać, czy nie? No to da się, czy nie? To da się tym odjechać, czy nie? No da się. Tu mamy już takie coś. Mhm. Co jest, ale sobie mogło nie być. Znaczy te palce, no to by mogły nie być. Okej. Os. Zawsze byłem ciekawy, jak wygląda plansza. Tak wiecie. Czekajcie. Ja wam to pokażę. Jak wygląda taka plansza? Tylko tak o. Tak o. Patrzcie, sprawdzimy, jak wygląda ta plansza jakby już po rozgrywce. Niby taka długa, ale szybko się kończy. Dobra, fajna, no. Fajnie zaprojektowana. Dobra, tu już kulki, widzę, strzelają do nas.
Czekajcie. Dobra. Dobra, to ja sobie tutaj już znikam. Okej, teraz jest który level już? 72, aha. To już blisko w sumie bossa, ale nie wiem, czy dzisiaj w ogóle bossa przejdziemy, bo ten boss jest dość trudny, w sensie jeśli chodzi o samą walkę z nim, no to nawet nie jest takie trudne, ale jeśli chodzi o to, w sensie taki jakby, bo te kulki potem widzę, że widzieliście na walce z bossem, że potem te kulki strzelają tak, wiecie jak, o co mi chodzi. Właśnie te strzelają potem i to jest takie dość troszeczkę utrudnione, już szczerze powiem, mogę tak powiedzieć. Więc nie wiem, czy będzie to łatwe. Wow! To się tym razem nie udało. Czekajcie, ja wam to pokażę już. To kiedy to pytanie zrobić? O, już. Czekajcie, bo to tak nie jest takie proste. Okej, może najpierw w sumie to jest najłatwiej, ale... Oczywiście to trzeba za każdym razem zrobić, więc powiem wam od razu, że warto za każdym razem na początku się zabić. Warto się na początku zabić, a potem dopiero wiecie. Warto się na początku zabić. Może już tak powiem. Czekajcie, tylko kiedy to zrobić? O, idealnie. W ostatniej sekundzie ja żem to tak się ustawił. Zacząłem. Oj, coraz trudniejsze te plansze, szczerze powiem. Ale w sumie, co ja będę tak panikował? Przecież grałem w to kilka razy i mi się udało nawet z gwiazdkami przejść. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co by tu wziąć? Mm. Mm. Dobra. Właśnie to już nie, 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 nie. Także to tyle, co w tym odcinku będzie. Oczywiście przypominam o moim wyzwaniu, więc jeśli chcesz, to możesz zasubskrybować. Jeśli już masz subskrypcję, to mi oczywiście też powiedz. Także pa, pa.